Jak więc wzrastać w przyjaźni z Jezusem? W Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale mamy ten moment opisujący ludzi, którzy, pierwszych ludzi, którzy się nawrócili, kiedy Piotr apostoł w dniu Pięćdziesiątnicy głosił im Ewangelię. Jest napisane, że trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. A więc pierwsza rzecz, której potrzebujesz, żeby wzrastać w przyjaźni z Bogiem, to jest trwanie w nauce apostołów. Nauka apostołów wtedy nie była spisana, dziś mamy ją spisaną, to jest po prostu cały Nowy Testament. Więc zacznij czytać Nowy Testament, począwszy od Ewangelii. Czytaj, zastanawiaj się nad nim, o czym mówi ten fragment, jakiej uniwersalnej prawdy nas uczy, jak mogę to zastosować w moim życiu. Drugi element to jest wspólnota. Wspólnota to są ludzie, którzy charakteryzują się takimi pięcioma elementami. Doświadczyli zbawienia, czyli nawiązali relację z Bogiem, wspólnie się modlą, żyją Słowem Bożym, troszczą się o siebie i głoszą Słowo Boże. Kolejny element, trwali oni w łamaniu chleba. Co to znaczy trwali w łamaniu chleba? Mamy to wyjaśnione cztery wersety później, w wersecie czterdziestym szóstym. A łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Widzisz, nie chodzi tylko o to, żeby spotykać się na modlitwie i modlić się z innymi ludźmi. To jest wspaniałe, ale też chodzi o to, żeby z tymi ludźmi, pewnie nie ze wszystkimi, nawiązywać relacje, żeby krąg twoich znajomych poszerzył się też o ludzi wierzących. Żebyście po prostu spotykali się, żeby spędzać ze sobą czas. I ostatnia rzecz, trwali oni w modlitwach. Modlitwa to jest mówienie do Boga, tak? To jest rozmawianie z Nim. Jeżeli nie wiesz, jak się modlić, to proste trzy elementy mogą ci pomóc. Proste trzy słowa. Dziękuję, przepraszam i proszę. Każdego dnia jest coś, za co możemy podziękować. Mam nadzieję, że nie każdego dnia <laughs> będziemy mieli coś, za co musimy przeprosić. I każdego dnia możemy o coś Boga poprosić. A jeżeli chcesz więcej informacji o tym, jak nawiązać relację z Bogiem, jak wzrastać w przyjaźni z Bogiem, to zapraszam Cię na mój kanał i na stronę bóg jest miłością kropka p l.